Okej, kochani, dzień dobry, witam. Um, <clears throat> tak jak Wam wspominałem jeszcze na live, na transmisji A S M R, yy, jestem na diecie. No, planuję zrzucić parę kilogramów i chciałem Wam pokazać, co na takiej diecie pudełkowej mi się dostaje do zjedzenia. Więc pokażę Wam dzisiaj mój cały taki dzień, zaczynając od śniadanka. Więc śniadanie troszkę rozpoczęte, ale bardzo dobrze widoczne, co tam jest. Więc zaczynamy od śniadania. Mam cztery posiłki, tak więc mam śniadanie, obiad, podwieczorek, kolację. Jutro będę mieć inaczej, bo jutro będę mieć śniadanie, drugie śniadanie, e, obiad i kolację bez podwieczorka. A tak wygląda śniadanie. Co tutaj jest? Mamy owsiankę na mleczku kokosowym z domową konfiturą, truskawką, gruszką i bananem. Tak to wygląda. Hmm? Okej, kochani, nadszedł czas na obiadek. Pokazuję Wam, co tutaj mamy. Tak to wygląda. Pachnie bardzo ładnie. A są tutaj kotleciki z soczewicy na musie z dyni i mleczka kokosowego z kurkumą, surówka z rzodkiewki, pora i marchewki z pestkami dyni. No to jemy. Okej, kochani, nadszedł czas na podwieczorek, tak więc popatrzcie, co ja tutaj mam. Wygląda to tak. Jakieś orzeszki. A zaraz Wam przeczytam oczywiście skład. Tutaj mamy taki sosik jeszcze, żeby, żeby to polać sobie tutaj. Tak więc tak to sobie polejemy. A jeśli chodzi o, o skład, o to, co tutaj widzimy, to jest tu sałatka z melonem, awokado, skarmelizowanymi orzechami nerkowca, żurawiną i rukolą. Hmm? Dobra. No to jemy. Polałem to sosikiem, tak to wygląda. No i jeszcze jest tutaj taka kromeczka chleba, no a raczej takiego, no, takiego suchego chlebka. Dobra.
Okej, kochani, nadszedł wieczór, tak więc nadsz-, nadeszła też pora na kolację. Ostatni posiłek tutaj z tej diety pudełkowej. Kolacja. <clears throat> Wszystkie te posiłki do tej pory, które widzieliście, które miałem okazję zjeść, były naprawdę bardzo smaczne, pachnące, dobre, takie domowe. No to kolacja, pokazuję wam, wam jak, <laughs> jak wygląda i zabieram się za jedzenie. <clears throat> Tak to wygląda, kolacyjka, jakieś pieczywko i, i tego typu rzeczy. Co tutaj mamy? Już Wam to przeczytam. Mamy hummus paprykowo-pomidorowy z nowalijkami i włoską ciabatą własnego wypieku. Coś takiego. Ok, mam nadzieję, że taki filmik też był w miarę dla Was ciekawy, informacyjny i być może skłoni Was do jakichś przemyśleń. A tak w ogóle to wszystko to jest dieta tysiąc dwieście. Miałem taką dietę, taką dietę tylko na dwa dni, dlatego że to jest zbyt mało. Tak więc od jutra mam dietę tysiąc osiemset. No. A, i to była dieta wege. A od jutra mam dietę taką e, z różnymi wszystkimi e, innymi rzeczami, w tym mięso. No to dzięki i pa pa.